A jak w skrócie ojciec by nazwał tę drogę, do której zaprasza Jan od Krzyża? Co to za droga? Z czym będziemy musieli się liczyć, z czym mierzyć i gdzie nas prowadzi?
Tak. Jan w zasadzie operuje takimi dwoma bardzo często pojęciami. Wszystko i nic. I rozpoczyna od takiego założenia, że chcemy zdobyć wszystko. Chcemy zdobyć Boga. I żeby Boga zdobyć, dobro największe, no muszę wszystko poświęcić. Tu nie ma połowicznych rozwiązań. Więc jeżeli chcę osiągnąć tak zaszczytny cel, tak nieprawdopodobny cel dla stworzenia, żeby współpracując z łaską wydać siebie do końca, to wtedy się uda. I właśnie w zasadzie to jest droga uwalniania się od tego, co jest grzeszne najpierw, co jest przeciwne Bogu w nas, co nas od Boga odciąga, więc ten świat pewnego zakłamania wewnętrznego. Następnie spotykamy się na tej drodze, kiedy już uwolnimy serce, z różnymi łaskami. Okazuje się, że Jan od Krzyża mówi też, że łaski mogą nas zniewolić, nie? Że dobra nadprzyrodzone, pewne dary, charyzmaty, które otrzymujemy. Człowiek może się uwikłać, może ich za bardzo pragnąć, może się na nich koncentrować, zapominając o Bogu. I to jest właśnie wtedy jakby obrażanie dawcy, stwórcy wszystkiego. Bo tak jakbyśmy otrzymali porządną na przykład bombonierkę, no i łab od razu, nie, rozpakowujemy, wcinamy, objadamy się, usmarowani czekoladą, prawda, no jaka ona znakomita, a nikt nie myśli o dawcy, prawda, żeby mu podziękować, żeby może go zaprosić do wspólnego stołu. I to jest to niebezpieczeństwo, że my potem możemy stać się takimi konsumentami darów bez odniesienia do Stwórcy, zawłaszczamy je. I to jest jedno z niebezpieczeństw. Człowiek czasami posługując bardzo może się uwikłać, nie? Ponieważ chce, pamiętam takie historie na przykład chociażby ludzi poważnych, na przykład egzorcystów, nie? Że on po prostu uparł się, że uwolni daną osobę od demona. No i tak niestety się stało, że się uzależnił od niej, nie? No i to było takie dramatyczne.
I źle się skończyło. Więc można czasami tak, nie, posługuję, ale własne ambicje grają rolę większą niż łaska i zaczynam tym manipulować, rozporządzać i to wtedy no, Bóg tam jakby no, już nie ma dostępu, ponieważ ja jakby to prywatyzuję, zawłaszczam i jest to no, później, jak widzimy, czasami dramatyczne. Więc tu chodzi o taką pełną wolność w wymiarze doczesnym, żeby ten świat, współczesność nam nie grała na nosie, żebyśmy byli od tego wolni, żebyśmy to my dyktowali pewne warunki i styl życia, a nie świat. No dzisiaj troszkę tak właśnie jesteśmy pod dyktandem doczesności i bardzo, bardzo schlebiamy różnym trendom. I to jest, no, potem gdzieś powoduje wyjałowienie życia duchowego. No i później Jan od Krzyża właśnie używa takiego słowa nada, czyli nic. Staraj się, jak spojrzymy, on też był artystą, malował góry, też na właśnie siostrom taki projekt namalował, jak wejść na górę Karmel właśnie i pokazuje drogę dóbr materialnych, które prowadzą niestety na manowce, drogę dóbr duchowych, która jest długa i niebezpieczna dla ostatecznego celu, no i drogę nic, taką prostą na azymut równo na szczyt. Ale tam wszystkie te wartości, których byśmy chcieli, z których byśmy chcieli osiągnąć, chwała, piękno, pokój i tak dalej, dopiero są na szczycie. A tutaj trzeba iść w ciemności, pośród pewnego trudu, nie ufając sobie, ale właśnie tej nocy, o której mówi Jan, w zaciemnieniu zmysłów, w pewnym takim, no może zagubieniu nawet wewnętrznym, dezorientacji, ale człowiek ufa Bogu, idzie i właśnie w takiej wolności wewnętrznej przeżywa uwolnienie od natury swojej grzesznej i jakby łaska wprowadza go na nową jakość życia. Nie? Więc otrzymuje taki zastrzyk duchowy, Bóg o niego dba, daje mu taką łaskę, że potrafi wejść i osiągnąć cel. Także chodzi o zjednoczenie z Bogiem. I Jan używa takich no, wyrażeń, które po prostu oszałamiają. Nie? Że na przykład, że Bóg chce zrównać nas w miłości ze sobą. Nie, że będziemy kochać tą samą miłością, którą kocha Bóg. No to jest nieprawdopodobne. My mamy takie te różne emocje, różne uczucia, które nazywamy miłością, no różne takie małe nasze poświęcenia, czasami jak krucjaty małe i tak dalej. No fajnie to wygląda. I często błądzimy w tym wszystkim. Jakiś trud wydaje się zupełnie niechybiony albo bezcelowy. Natomiast tutaj człowiek osiąga dostęp do miłości Boga. Ona go karmi, ona go motywuje i tu jakby już nie ma miejsca na jakieś, powiedzmy, marnowanie czasu czy takie chybione inwestycje, tylko w posłuszeństwie już woli, bo ta miłość to zakłada jedność woli, człowiek po prostu zmierza szybko i realizuje te zamiary, do których został stworzony. Więc jest to rzadka łaska, ale możliwa i Jan od Krzyża to pokazuje. Więc pełna miłość, zrównanie i właśnie można już na ziemi, bo o to chodzi, że nie musimy czekać na niebo, tylko możemy już te sytuacje, które czekają na nas w niebie, przeżywać tu na ziemi, tylko że w tym zestawie przeżywania teologalnego właśnie, w wierze, w nadziei i w miłości, nie? W tych cnotach. A więc one nie są dla natury takie czytelne. I tu jest problem. Nie? To nie są wartości, to są nadprzyrodzone narzędzia, którymi działa w nas Bóg i prowadzi nas do siebie.
Wiemy, że Jan od Krzyża pisał do osób konsekrowanych, więc tu kolejne pytanie, czy noc ciemna na przykład to jest doświadczenie zarezerwowane tylko dla wybranych, czy na przykład osoby świeckie żyjące w świecie mogą doświadczać czegoś takiego, czy w taki sam sposób Pan Bóg może je prowadzić? I pytanie do tego jeszcze, kiedy rozpoznać, że Pan Bóg wprowadza w tę noc ciemną, że to jest Jego działanie, a nie jakiś czynnik ludzki.
Tak, tu jest dosyć poważny problem. On potrzebuje rozeznania bardzo indywidualnego. Każdy ma swoją historię, swoją kompozycję duchową, powiedzmy, nazwijmy to tak, ukształtowanie, uwarunkowanie ducha i inną drogę, inaczej jest prowadzony przez Boga. Każda dusza jest tak stworzona, że nie ma drugiej takiej samej, więc tu jest trochę kłopot. Nie ma szablonów, nie ma rozwiązań. Trzeba roztropnie pochylać się nad każdym przypadkiem. I nie jest prawdą, że to jest kwestia tylko osób konsekrowanych tego typu przeżycia. Są osoby w świecie, o których często w ogóle nie mamy zielonego pojęcia, że ktoś takie rzeczy przeżywa.
Można też przeżywać takie rzeczy zupełnie w rodzinie. Jest coś takiego, że to nawet psychologicznie tak jest, że człowiek ma tak głęboką strukturę serca, że tu ma na przykład w tym zewnętrznym wymiarze ma, powiedzmy, żona ma męża, dzieciaki, albo jest już babcią, pokoleniowo, wszystko jakoś fajnie to jest ułożone, po Bożemu, czerpie z tego dużo radości, satysfakcji, cieszy się właśnie, że całe pokolenie, wszystko i jest bardzo takie pozytywne. Natomiast gdzieś w głębi może rodzić się jeszcze taki typ samotności, który jest niezrozumiały, nie? Bo jest coś takiego, no, że no wszystko, no, mam męża, kocham męża, dbam o niego, powierzam mu się, nie prowadzę dom, tu mam pracę świetną, też mi wychodzi jakoś, nie, dzieciaki super i tak dalej. I czerpię z tego dużą radość, jest wszystko w porządku, razem z Bogiem, żyjemy świetnie, ewangelicznie, a jednak jest jeszcze coś głębiej, co dochodzi do głosu. I tu trzeba bardzo roztropnie pamiętać, że taką samotnością albo takim piętrem gdzieś tam jeszcze spod kilku pięter dopomina się Bóg, przypomina, halo, halo, ja tu jestem. I dopomina się o człowieka. I to nie trzeba wtedy panikować, że tu się coś dzieje, że się coś rozstraja, że tu jakieś rzeczy dziwne się dzieją, tylko po prostu pamiętać, że Bóg przez na przykład samotność, dziwną taką, nie? Bo człowiek rozkochany w rodzinie, wszystkie te sprawy jakby ułożone, jak mówiłem, a tutaj się rodzi jakiś typ samotności dziwnej. A to jest język Boga. On przyciąga do siebie i prosi o siebie, dla siebie o czas, o uwagę, o to, żeby też się nim zająć jako stwórcą. I jest taki właśnie sposób relacji z Bogiem, że właśnie jeżeli ktoś to dobrze rozumie, odczyta, no to wtedy zaczyna jakby pracować na tych dwóch piętrach, nie? Nie tylko na tym zewnętrznym, ale też chce dla swojego Stwórcy, dla Boga być kimś umiłowanym, nie? Być kimś, kto rzeczywiście Jemu też w pierwszym rzędzie poświęca serce, bo to jest taka jest konstrukcja miłości chrześcijańskiej. Pierwsze przykazanie jest miłuj Boga z całego serca i z wszystkich sił i miłuj bliźniego też, jak siebie samego. No ale my czasami tu mamy duży bałagan I Bóg nie ma tego doświadczenia, że jest pierwszy, nie? Że my mu nie pozwalamy, nie robimy miejsca, zapominamy o nim i to jest ten problem. Więc tutaj czasami rodzą się różne takie niepokoje i tak może się zaczynać noc. Też czasami jest taka dysfunkcja pewna w nocy ciemnej, na przykład no człowiek nie może się zorganizować już w tym życiu doczesnym, nie? Bo już tak go ciągnie tam na drugą stronę do Pana, do spraw Bożych, że przestaje tak sprawnie funkcjonować i nawet był kiedyś nie takim dobrym organizatorem, wszystko tam w domu sobie zorganizował, a teraz już tak po prostu nie daje rady, bo inne rzeczy zaczynają brać górę, nie? Te Boże sprawy, chce mieć więcej czasu dla Pana, na jakiś weekend wyjechać i tak dalej. I Bóg jakby go bardziej pociąga. No i przez te noce Bóg też leczy duszę, bo jesteśmy poranieni okropnie, nie? Są takie czasy, że bardzo łatwo gdziekolwiek oberwać dzisiaj. Potem nosimy te rany, takie też czasami niezasklepione. To też jest część też nocy, takiego bólu, który może być oczyszczany i prowadzić nas do Boga. Także to są sytuacje. Poza tym też można mówić o nocach społecznych, nie tylko indywidualnych. Można mówić o nocy Kościoła, można mówić o nocy świata, można mówić o nocy chrześcijan. Jest to zjawisko społeczne, nie? Gdy na przykład mamy formę współcześnie chociażby takiego odrzucenia, takiego masowego cierpienia. Nie? Jest to ogrom cierpienia, gdzie całe społeczeństwa, nie wiemy o masowych prześladowaniach przecież, nie, chrześcijan, 200-300 milionów chrześcijan jest dzisiaj prześladowanych notorycznie. To jest ogromny ból. I to też jest część tych nocy, no bo człowiek wtedy wszystko traci, nie, bo jak muzułmanie przychodzą, no to daje się wybór, jak nie, no to się pozbawia ich wszystkich, wioski się pali i tak dalej, i pozbawia się zaplecza materialnego. No bardzo wymagający, trudny jest stan, nie, w niektórych państwach i nie pozwalają budować kościołów i tak dalej, więc Arabia Saudyjska na przykład i tak dalej. Więc mamy tu tą świadomość cierpienia i to cierpienie również może być interpretowane jako część nocy. Też jest takie doświadczenie, można by powiedzieć, opuszczenia Boga, czy porzucenia przez Boga.
Świat porzuca Boga, nie chce Go i Bóg jakby też dzieli się tym doświadczeniem z wiernymi i jest na przykład puste doświadczenie wewnętrzne, religijne. Przedtem kiedyś było soczyste, człowiek przeżywał wiele radości, inspiracji, żył nie tak na wysokim koniu, pędził nie w takie w stronę Bożych spraw, sprawiało mu to przyjemność, radość, nie, inspirowany był na wszystkie strony. Są czasami takie właśnie powiewy, na człowiek się czuje taki uskrzydlony, a potem gdzieś to wysycha, no robi się takie bajorko, no i tak mówią tam, radzą, nie, wypłyń na głębie, a ten tam no, <laughs> patrzy, tam już wyschło, skakać, nie skakać, nie, więc czasami to tak wygląda. I mamy takie doświadczenie właśnie dzisiaj częste, że doświadczenie jest puste Boga i człowiek nie ma motywacji religijnych. Nie, no po co ja mam marnować czas? Nie? Szukam rozwiązań skutecznych. Modlę się do Pana, raz, drugi, nie chcesz, no to się będę modlił do szatana. Nie? Jeżeli on się okaże skuteczny, no to w jego komitywę wejdę z nimi i będziemy szukać nowych rozwiązań. Więc tak jest współczesny człowiek. I nie ma już lęku przed Bogiem, nie ma takiego respektu, właśnie tego, co nazywamy tak pięknie bojaźnią Bożą, tylko no, często tak ja widzę po braciach, nie, że wstępują do zakonu, tacy młodzi, ale on na zasadzie umowy o pracę. Nie? To znaczy on tam, Pan Bóg go tak za bardzo nie obchodzi, ale jak mu zakon zagwarantuje pewne, nie wiem, formy utrzymania, studia tu i tam, możliwości różne, no to on chętnie się ofiaruje, tutaj się zwiąże z zakonem. A jak zakon się nie wywiązuje, no to do widzenia. Więc jest taki naturalizm po prostu często, nie? I to jest, no a to już jest inny temat, ale jest ten tryb taki właśnie doświadczenie Boga jest puste i to też może być trudne doświadczenie, nie? No, chciałby człowiek być religijny, rozwinąć się duchowo, a tu cały czas pustynia. Ale jak ktoś jest mądry, to wie, że dojrzała wiara nie potrzebuje takich cukiereczków, głasków, nie, pocieszeń, tylko wtedy idzie rzeczywiście drogą wiary czystej, nie? Czyli takiej bez podpórek, bez potwierdzeń, wierzy w obietnicę Pana i idzie. No i to jest czasami taka no, droga trudna. Tym bardziej, że właśnie no, chciałby, żeby mieć te wsparcie, nie, ze strony Pana, no i Pan czasami daje oczywiście, ale nie zawsze. I to jest też część tych nocy ciemnych, które się zdarzają dzisiaj w wymiarze społecznym.
Jan mówi też o ogołoceniu. I tak patrzę z punktu widzenia żony i mamy na temat ogołocenia i myślę sobie, jeżeli oddam się Panu Bogu całkowicie, to On mnie pozbawi wszystkiego, więc myślę o tym, że stracę, nie wiem, samochód, mieszkanie, lodówkę, dzieci, męża. Jak się nie przestraszyć tego, że Pan Bóg nas tak ogałaca i jaki jest cel tego ogołocenia?
Tak, to jest jeden z najtrudniejszych problemów i przy lekturze Jana od Krzyża rzeczywiście ten język jest taki szorstki albo taki nawet przerażający miejscami. Ale on ma na uwadze wolność wewnętrzną. To znaczy uwolni się od tego, o tym mówi też święty Paweł, nie? Ten, który jest żonaty, niech żyje tak, by żony nie miał, nie? Ten, który żyje w świecie, jakby nie był w tym świecie. To jest, o ten stan chodzi. Więc mamy coś takiego, że żyjemy w pewnym kontekście historycznym, kulturowym, religijnym również, naszego chociażby Kościoła Polskiego i potrafimy w tym odnaleźć siebie, ale w sposób wolny. Nie, że nie jestem uzależniony od coś, co mnie wstrzymuje od współpracy z Bogiem. Bo chodzi tutaj o to, żeby ta droga pomiędzy Bogiem i człowiekiem była drożna, żeby tam nic nam nie zapychało tego. A Jan zwraca uwagę, że nawet małe rzeczy, my potrafimy to tak źle przeżywać, że nawet jedna mała rzecz potrafi cię powstrzymać. I on mówi, że ptak nie odleci, dopóki nawet będzie miał jedną nitką związaną nogę. Nie? Nawet cieniutką, taką linką, nawet niewidzialną. I to jest właśnie ten problem, nie? Że my możemy wiele rzeczy usunąć, ale są takie elementy, które nas powstrzymują przed tym wysokim lotem. No i Jan mówi, słuchaj, uwolnij się od tego wszystkiego, nie licz się z konsekwencjami, tak. To właśnie tu trzeba dużo roztropności, bo to nie tak, że a wybrałam Pana, bye, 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 dzieci bawcie się, mężu cześć, nie, idę, jak się rozwinę, to przyjdę, nie? No to nie na takiej zasadzie. Oczywiście żyjemy poprzez obowiązki nasze, rodzinne i to jest część naszej wielkiej miłości do Boga również i spełnianie swoich obowiązków. I człowiek, który, przynajmniej ja na to zwracam uwagę, że człowiek, który rozpoczyna drogę, przede wszystkim idzie drogą obowiązków. A więc dba o męża, żeby był szczęśliwy, zadowolony we wszystkich kompozycjach, dba o dzieciaki, dba o dom, I dba o Pana Boga w odwrotnej kolejności właśnie, nie? Że dla Boga robi to wszystko, ponieważ już nie robi dla siebie, bo kobieta czy mężczyzna, no, ludzie mają taką właśnie skłonność, że żeby stworzyć swój świat, zorganizować się tak, nie, i żeby się fajnie żyło, ale dla siebie. Nie? Żyjemy wtedy wszyscy dla Boga. No i to jest wtedy jest uporządkowana sprawa, tylko to trzeba odkryć. Nie? I Janowi o to chodzi. Postaw Boga na pierwszym miejscu radykalnie i żebyś mu pokazywał cały dzień, że On jest najważniejszy, a więc uwzględniasz go w decyzjach, uwzględniasz go w swoich projektach, pragniesz go, chcesz, żeby był twoim Bogiem codziennym, takim kuchennym, domowym, a nie gdzieś tam w kościele sobie odwiedzę cię co jakiś czas i pozdrowię i powiem, jak cię bardzo kocham i w nogi. To na tym nie polega, więc tutaj przez poważne branie obowiązku właśnie też człowiek potrafi dokonać takiego oczyszczenia siebie, bo czasami niektóre konteksty domowe nam nie odpowiadają, prawda? Trudne są. I właśnie zmierzyć się z tym, że ja z miłości do Boga zrobię to, nie że to mi pasuje, ale będę to robić z miłości do Boga. I wtedy nagle zaczyna obiad lepiej smakować, bo tam jest więcej miłości niż obowiązku, relacje się zmieniają i właśnie to jest ten cud. Bo zaczyna miłość, tak jak Jan mówi, miłość zaczyna żyć dla miłości. I odkrywa się siłę miłości, siłę miłowania. I człowiek wtedy nie przeżywa trudu, tylko go to niesie. No to jest niezwykłe. Właśnie jarzmo jest słodkie. Trzeba to jarzmo wziąć, żeby to odkryć. Tak się teoretycznie się nie da. No, to może tyle.
Jeszcze na zakończenie tak pomyślałam, ojciec mówił o tych sentencjach Jana od Krzyża. W dzisiejszych czasach marketing ma dużą, silną jakąś siłę przebicia, o tak powiem. Czy jest jakaś sentencja Jana od Krzyża, którą ojciec mógłby zareklamować tę drogę, którą Jan od Krzyża proponuje?
Jest taka. Chciałbym wam zaproponować taką sentencję. Gdzie nie masz miłości, tam połóż miłość, a miłość znajdziesz. Myślę, że to wiele wyjaśnia. Też można przełamać swoją nieśmiałość albo też skąpstwo serca, zaryzykować miłość i Jeżeli siejemy, to zaczyna rosnąć. Jeżeli siejemy miłość, chyba że właśnie siejemy złość, czy jakieś konflikty, czy wojenki prowadzimy, no to wtedy miłość nie wyrośnie. Natomiast jeżeli decydujemy się na rozwiązanie, prosimy Boga, żeby nam tak sytuację tutaj pomógł zrealizować, uporządkować, żeby miłość doszła do głosu i chcemy właśnie tę sentencję wprowadzić w życie, to może się okazać, że nagle wszystko ma inny kolor, zupełnie nieznany dla nas. I może się też okazać, że inni to spostrzegą, że my inaczej działamy. Skąd my mamy jakieś ukryte siły, motywacje, jakieś energię, nowy styl, nie? I to jest naprawdę niebywałe, bo wtedy niesie nas miłość, a nie kalkulacja, bo my często właśnie kalkulujemy, nie? Opłaca się, nie opłaca, zrobić, nie zrobić, angażować się, nie angażować, ale jest to wyrachowane. Natomiast miłość zupełnie z innego poziomu działa i to jest, trzeba miłość, tą miłość, siłę, energię miłości odkryć dla siebie. I to jest Jan. I potem już nie ma spraw trudnych, nie ma dróg trudnych, nie ma wierzchołków do zdobycia trudnych. Wszystko się bierze z rozpędu, jakby można powiedzieć, bo zaczyna się bieg olbrzyma, jak mówi święta Tereska z Lisieux. Przedtem się dreptało, często w kółko, szukając gdzieś tam dróg, myląc się, a potem już się biegnie w takich milowych butach, jak to właśnie tam gdzieś z literatury pięknej możemy się wspierać takimi przykładami.
Dziękuję ojcu za tę rozmowę i dziękuję za przybycie do Torunia, za to, że ojciec poprowadził dla nas te rekolekcje i zapraszamy następnym razem.
No, cieszę się, też chciałbym tak powiedzieć, że tu znajduję takie dojrzałe chrześcijaństwo i widzę otwartość rzeczywiście na wysokie wartości. To jest piękne, tak znaleźć bratnie dusze. Cieszę się, że wasza wspólnota podjęła takie wezwanie i zobaczyła też taką drogę, bo to też jest łaska poczytać gdzieś z innego świata, czy tak z innego kręgu trochę o miłości innych, o szaleństwie, jeżeli chodzi o Boga i człowieka, bo to jest właśnie już szalona miłość, która ma swoje inne prawa i inaczej urządza świat. I życzę wam takiej miłości, rozpalenia duchowego, błysku takiego i żeby łaska Boża była waszą przewodniczką. Dzięki.
Bóg zapłać.